Za górami, za lasami, w mieście owianym legendą żyły sobie dwie małe dziewczynki, które zadawały mnóstwo pytań.
Tato, co robisz?
Rejestruję się.
Na co?
Na lipcowy TLI.
A co to TLI?
Nie wiedziały, że TLI to największa polska konferencja mówców i liderów.
A to trzeba się już rejestrować?
No pewnie, że tak. Im szybciej, tym lepiej, bo taniej jest czas, żeby nocleg załatwić. No dobra, już się zarejestrowałem.
A zarejestrujesz nas też?
Nie. No, chyba że bardzo chcecie.
Chcemy bardzo. A gdzie będzie to całe TLI?
Nie wiedziały, że wszystko będzie w zasięgu ręki. Legendarne warsztaty w gościnnych przestrzeniach zamku, a tańce, hulanki, swawole w podziemiach. Uroczysta kolacja w pobliskim hotelu Merkury i noclegi w promieniu kilkuset metrów. Nie zwlekaj, zarejestruj się już dziś.
You are registered. You are registered.
Nie czekaj, aż będzie za późno.
You are registered.
Pozwól działać magii TLI.